Stary, jak myślisz, jak są zrobione te okulary?
Nie wiem, bardziej mnie ciekawi, jak są robione dzieci i to dzisiaj może poglądamy. Nie, to by było plus 18.
Nie, to nie na ten... Nie na ten tą platformę!
A, okej. Chodzi o to, że dzisiaj będziemy reagować, jak są robione różne rzeczy w różnych fabrykach, a wy zostawiacie łapkę i subskrybujecie ten kanał, ponieważ teraz jest dużo filmów.
Musicie. Tak.
I zobaczmy w takim razie, co on właściwie robi. Czy ty w ogóle wiesz?
Ten... Nie mam zielonego pojęcia, to nie wygląda jak nic, co znam jakoś... Jakieś...
Co? To są samochody!
A, na plac zabaw! A.
A.
Tak, na plac zabaw. Samochody na plac zabaw pewnie, czy coś. No bo jak? Jak? No normalny samochód?
A to nie jest ten?
Tak nie wygląda.
To nie jest Fiat? Taki mały?
Niemożliwe, żeby aż tak malutki samochód poza tym... Kurde, myślisz, że człowiek robi coś takiego?
Myślisz?
Robi jakikolwiek samochód, w sensie rękami? Raczej nie.
No, bardzo dużo samochodów jest robionych ręcznie, więc myślę, że właśnie tak.
Co?
No pewnie.
Serio?
I wtedy się sprzedaje je właśnie jako...
Ale za setki milionów!
Nie, nieprawda. Dobra, i tutaj... Ej, tak, to są małe samochodziki jakieś dziwne.
No, tak to wygląda, no. Jakaś zabaweczka po prostu. A, to taki samochodzik.
Ej, to jest fajne, chciałem tym pojeździć i chciałem tym podriftować, ale myślę, żeby się wywaliło. <gasps>
Fabryka YouTube'a!
Ja pierniczę.
Jak są zrobione te wszystkie... Ale kurde, aż tyle oni tego produkują?
Ehe. No pewnie, przecież codziennie ile osób wbija 100 tysięcy subów?
Ja, ale osób.
Bardzo dużo.
Serio? Aż tak dużo?
My nie odebraliśmy w ogóle za ten kanał. A nie, on nie ma jeszcze 100 tysięcy subskrypcji.
No. Dlatego subskrybujcie.
Subskrybujcie teraz. Czemu ten kanał nie ma 100 tysięcy?
A to są za milion, stary, zobacz, tylko dwa.
O, jeszcze nigdy nie dostałem.
Nie, 3, 4, 5. A oni po prostu czekają, aż się nastakuje, robią jedną produkcję raz na miesiąc i wysyłają, nie?
No. Aha. Mi na dwóch kanałach brakuje 150 tysięcy subskrypcji. To jest 10 milionów, tak.
10-milionowy? On jest teraz czyszczony? Nie.
O.
<gasps> Casey Neistat!
Co?
To wtedy odebrał go?
O nie, i pierwszą osobą, która dotyka twój przycisk, jest ten dzieciak.
Co?
To jest niesprawiedliwe! Napiszcie w komentarzu, czy też jesteście wkurzeni tak jak ja.
Ale patrz, ile ich jest!
Tyle osób wbija 10 milionów?
Wow.
To jest dziwne. Ej, jakie ciężkie. Tak bym chciał dostać tę nagrodę, ale w Polsce to chyba jest niemożliwe.
No, ja też. Stary, a tak są robione statki.
A, z dwóch elementów tylko. A te elementy skąd są?
Mhm.
Z ziemi wykopanej jakieś.
Już gotowe były wcześniej.
A, już wcześniej było, tak? Banalne, to może róbmy statki.
Tak jak klocki Lego.
Czemu się nie zajmujemy produkcją statków, tylko robimy jakieś głupie filmiki na YouTube'a?
No. Bo nie mamy dźwiga, stary. Jakbyśmy mieli dźwig, to byśmy zrobili. Uuu.
Okej, czyli statki są zrobione z części ze starych samochodów.
Aha.
Wszystko zrozumiałem. To statek?
Silnik jest chyba zrobiony... To jest silnik statku? Tak wygląda?
No.
Chyba tak. Wygląda jak, kurde, aluminiowy.
Wygląda jak silnik w mojej kosiarce. Jeździ 500 na godzinę.
Dziwne, że zrobili biały statek, a go się nie da pomalować.
Co?
No bo jest aluminiowy.
Amelinowy.
A to? Co to jest?
To nie wiem, ale zdaje mi się, że...
Jakaś rzeźba? Nie jest.
Nie, mi się zdaje, że to będzie tak ziemię. I ten będzie rozwalało ziemię.
Nie, to jest jakaś rzeźba. O!
Ja wiem!
Wykopują drzewo, żeby nic mu się nie stało.
To jest tak, pyk, wyciągają całą ziemię i drzewo razem z korzeniami, no.
Ale zarobiste, ale fajne.
Urządzenie do przestawiania drzew. Ale zobacz, to jest straszne trochę, nie? No jak nie?
Nie, nie, no to jest cudowne, stary, że nie niszczysz drzewa. Że to dalej żyje i możesz przesadzić gdzie indziej i będzie żyło.
O, zobacz, tutaj robią teraz, przestawiają cały stadion, żeby zrobić różne wydarzenia. Mogą być na różnych stadionach.
Aha.
Obstawiam, że będą rozstawiać zaraz pole do piłki nożnej na przykład. Chociaż nie, wątpię, bo to jest chyba taki zamknięty. To prędzej do jakichś monster trucków albo czegoś takiego.
Nie można by było tego malować po prostu?
No nie.
No zobacz, ile ludzi tam pracuje, żeby to zdjąć.
No tak, no ale zaraz położą i już masz zupełnie inną dyscyplinę na przykład, nie? Albo koncert, albo właśnie tak jak tutaj.
O kurde!
No właśnie.
Normalnie boisko do hokeja!
I masz golfa.
Hokeja.
Dobra, ale hokej to jest ten, golf dla debili.
To jest golf na lodzie. Ale zarąbiste, to jest kozackie. Ej, nie wiedziałem, że oni tak mogą to wymieniać.
No, ej, a to nie jest na lodzie?
Wszystko jest dostosowane.
I teraz co, wodę w to wpuszczają, czy nie?
I teraz woda i zamrażają wodę i pewnie i na tej...
Ja pierniczę, fajne. O, to są ślizgi.
A to co to jest? Kukiski.
Ślizgi to są.
Kukiski.
Jakbyś takiego kukiska zjadł, ale możliwe, że masz rację i to są ciastka.
Ale smaczne są. O, ciastka!
O nie, ej, serio myślałem, że to są ślizgi do krzesła.
No jak? No przecież to widać, że to są ciastka.
No tak wygląda. Nie.
No stary.
Zdziwisz się, jak to przyczepią zaraz na krzesło.
No Oreo to jest przecież.
O.
Jakie zarąbiste.
Nie lubię Oreo, wiesz?
Stary, widzisz, jakie obrzydliwe są te maszyny? I każde Oreo przez nie przychodziło. Patrz, jakie one są brudne. Fu!
Nie są brudne.
No jak? Co to jest?
O, Adidasy, Ultrabusty chyba to będą, zarąbiście. Zawsze mnie ciekawiło, jak robią do nich podeszwę.
Aha.
Quality check, zarąbiście. Każdą, tak, jest to but, zdecydowanie.
Tak są robione buty?
No i teraz, jak już masz całą górę z tym, z podeszwą, to doczepiasz prawdziwą podeszwę do nich, taką, która amortyzuje.
Co ty gadasz?
Najpierw jest taka wkładka właśnie, wiesz, dziurawa.
I to jest ta wkładka, którą można wyciągać? To jest jeszcze inna.
Nie, na tą dziurawą jest wkładana ta, do tego się przyczepia busta, stary. Ja mam, to są dokładnie moje buty w ogóle, w których chodzę na siłkę od 4 lat. Ja pierniczę. No, ultrabusty niebieskie, ale się jaram, że ze wszystkich butów pokazują najlepsze.
Co jest?
<laughs> No, stary.
Ja widziałem te twoje buty. Nie powiedziałbym, żeby były najlepsze.
To są te.
No.
No i co, nie podobają ci się te buty?
Nie no, fajne są te buty ogółem.
No właśnie. A co to jest?
Co? Nie wiem.
Chyba to jest rolka, stary.
To jest rolka? Czy to jest płótno jakieś? Jakaś tkanina?
Nie wiem. Ciężko jest zgadnąć. W sumie to może być nasz challenge, stary.
Bo to wygląda jak wszystko, nie?
Kto pierwszy zgadnie, co jest w fabryce, ten wygrywa.
Papier. Papier.
Produkowane co jest.
Papier.
A po co taki papier? Do billboardów?
No, że potem będą ciąć go dopiero na kawałki.
Nie, nie, niemożliwe.
Nie, prześcieradło. Ty jeszcze nic nie próbowałeś zgadnąć. Papier albo prześcieradło.
Ja obstawiam...
Poszewka.
Nie. Ja obstawiam, że to jest papier do billboardów.
Ja obstawiam, że to zwykłe kartki papieru się z tego robi. Że się je tnie potem, tnie się na jeszcze mniejsze, jeszcze mniejsze, jeszcze mniejsze i potem wychodzi kartka papieru.
Nie, na pewno nie. A co jeżeli na świecie żyją wielcy ludzie, którzy się tym podcierają?
Jakie dobre! Co to jest? Tego nie ma w Polsce, nie?
Nie wiem. Nie widziałem czegoś takiego.
Co to jest?
Ale co to jest to w środku?
Chyba lody.
Nie, niemożliwe. To są lody?
Czemu nie? Kurde, ale ja to chcę! Ale ja to chcę!
A jak mają czysto! Popatrz! Jaka czysta fabryka!
No, co to jest?
Tak, sandwicze. Sandwicze lodowe. No to możemy iść kupić sobie.
Ale dobre. Idziemy dzisiaj, no.
No. What?
O, a teraz ten! Zarąbiste, tak się robi ołówki. O kurde, dobra. Ta fabryka jest fajna.
Nie rozumiem, co to... Ile ołów?
Bo one mają na sobie te napisy, nie? Więc to się tak przyczepia na nie.
Dobra, co mamy tym razem? Czyżby to były żarówki? Nie, coś innego na bank. A, butelki! O kurde, czyli co, oni tam się wkłada i ta maszyna wydmuchuje te butelki? Ten plastik i on się formuje?
Chyba tak. Zdaje mi się, że to się robi podobnie jak szkło w sumie, nie? Tylko trochę łatwiej.
No, pewnie tak.
Ej, ciebie też zawsze ciekawiło, skąd się bierze plastik?
No, skąd się bierze plastik?
Nie wiem. Mordo, jest tyle plastiku na świecie. Skąd się go robi? Jak? Co tu się dzieje?
Stary, to jest plastik właśnie produkowany, napełniany powietrzem, formowany w ten sposób i jest zrobione. Stary, to jest... Jaka to jest dziwna rzecz!
Kto to wymyślił? I w jaki sposób? Stary, dla mnie to jest kosmos po prostu, że takie coś powstaje.
No, z ropy i gazu.
W sensie, jak to w ogóle wymyślić? Jak ropa jest robiona? Przecież ropa jest czarna chyba, nie?
Nie wiem, jak to jest, stary.
Ja kompletnie nie czaję, o co chodzi. A to taka prymitywna fabryka w ogóle, bo musi gościu siedzieć i to wyciągać.
No. O, Lego!
O, Lego, kurde. Lego jest zarąbiste.
Lego, jestem ciekaw. No, jak oni to... Ile główek!
Oh man, co?
Ja, jakie to są ilości w ogóle to jest...
To jest porąbane.
O, to są puste, jeszcze bez żadnych twarzy i potem im dodają twarzy.
Aha. Puste głowy chyba.
To jest fabryka ludzi!
Stary, nie wiedziałem, że masz własną kolekcję w Lego.
Nie rozumiem, co w tym było śmieszne. Nie rozumiem żartu.
<laughs>
O kurde, jakie stemple. Noga.
A porąbane widziałeś wcześniej, jak to potem było szczepiane. Nie maszyna, która tylko robi tak.
Aha.
To jest tak dziwne.
Kurde, fajnie by było, jakby nasze filmy tak się były produkowane.
No, są trochę tak. Ale pomyśl sobie w ogóle, jaka to jest fabryka, ile oni rzeczy robią, nie? Z papieru rzeczy, z plastiku rzeczy, foliowe te siatki takie na Lego, paczki.
No, wszystko. Instrukcje gdzieś muszą robić, nie?
No, tak.
Wow.
Bardzo fajny filmik, wiele ciekawych rzeczy się dowiedziałem.
Na razie.
Yo.